Epic. Walka z Tomaszem Adamkiem przerwana po trzeciej rundzie. Mamed, jeżeli możesz powiedzieć jeszcze, co tam się stało dokładnie, bo może nie wszyscy usłyszeli.
<clears throat> No kontuzję, rękę, no. Rękę sobie do końca rozwaliłem. W drugiej rundzie już miałem, bolało mnie, bo to jakiś cios prawo wszedł gdzieś na głowę. Bo trafiałem go, jak trafiałem go, trafiałem jakoś kątem w jego w te miejsce, nie, twarde. A w trzeciej rundzie, jak wszedłem w wymianę, to już tam dobiłem tą rękę konkretnie.
Właśnie ty wiesz, w której sytuacji konkretnie to się wydarzyło?
No to prawo z góry jak uderzyłem i chyba w to miejsce. I taki był ostry. Znaczy mam, tak widać, nie, to jest piękna.
Tomasz Adamek przyzwyczajony był do starć z klasycznymi pięściarzami. Ja spotkałem się z takim przykładem, że kiedy Daniel Rutkowski wchodził do boksu, no pięściarze nie do końca wiedzieli, jak z nim walczyć, bo to jest pięściarz zawodnik MMA o innej charakterystyce. Czy zauważył pan te początkowe problemy Tomasza Adamka, że on troszeczkę nie do końca wiedział, z jakich płaszczyzn pan będzie wyprowadzał ciosy?
No wiesz, co to można mówić, <coughs> zauważyłem czy nie zauważyłem. Przegrałem walkę. Możemy analizować, jak wygrałbym walkę na punkty, całą walkę bym stoczył i bym wygrał, wtedy można analizować. Teraz już po ptakach jest, no niestety.
Mamed, powiedz lepiej o tym obaleniu, skąd się wzięło? Odruch czy jak to wyglądało?
A wiesz co, no tak jakoś dziwnie leciałem na niego i no to nie było specjalnie, znaczy w sensie odruchowo to było, no bez sensu bym go obalał, no to po co bym go obalał? Żeby do jego dosiąść i bić go? Nie, no nie o to, to nie o to chodziło, no.
Dlatego gdy wczoraj zadałem to pytanie, nie miałem na myśli, że zrobisz tego specjalnie, tylko że ten instynkt w danej sytuacji może zadziałać.
Miałem trochę wrażenie, że jak na niego lecę, że i tak odruchowo, tak zapaśniczo, tak tyk, nogę podciąłem, a no to są niestety, no, nic mu się nie stało, nie skontuzjowałem go, nie uderzyłem go kolanem, nie wiem, z łokcia i tak dalej, po prostu to jest, nic groźnego się nie stało, że odruchowo tam, wiesz, w klinczu, jak leciałem na niego, że podciąłem go, no sorry.
Przygotowywany plan na walkę to jedno, a to, co się dzieje w samym pojedynku, to drugie. To też moje pytanie brzmi, czy to był dokładnie ten sam Adamek, na którego pan się przygotowywał, a ten, którego pan spotkał w klatce?
Ja spodziewałem się Adamka, który jest jakby, no przygotowałem się na najlepszą jego formę, no. I tyle, no. <coughs> Nie starczyło mnie i tyle, no. Na kartach punktowych wygrywałem walkę. Oprócz tego obalenia, tak?
Czy czułeś się szybszy w klatce?
Czułem, że jakby czuję dystans i czułem, że jakby troszeczkę nie nadąża za mną. To czułem, w trzeciej rundzie poczułem, że mogę nawet w wymianę wchodzić z nim, bo najgroźniejsze było właśnie wtedy, jak Wyprowadzał lewy, lewy i na dół prosty albo góra, jak ustawiał taki swój dystans do uderzenia, ale jakby w półdystansie czułem, że dostawałem czasami jakieś takie obcierki, że można było wchodzić w wymianę, bo wydawało mi się, że jestem szybszy od niego.
Mamed, ja zapytam, bo było wspomniane o tym, że wygrywałeś tą walkę, sam o tym teraz wspomniałeś i wielu fanów może zastanawiać, czy ty będziesz chciał jeszcze wrócić do tej formuły, czy standardowo wracamy do MMA.
<clears throat> Wiesz co, nie wiem, no poczekajmy, bo ja muszę z tą porządek z tą ręką zrobić, bo to jest już bez sensu, bo wiesz, no w MMA jak jest, to czasami trafiałem tak, że boli, schodzę parteru, gdzieś tam klinczu szukam, obalam i tak dalej. Ona jest do wyciągnięcia, nie zawsze tak trafiałem. Można łokciem uderzyć, można nasadą uderzyć, wiesz, to są różne możliwości. A tutaj było tak, że po prostu taki ostry ból, że wychodzisz, teraz mam do czwartej rundy wyjść, a to taki ból, że wiesz, co mam zrobić? Lewą ręką boksować, no gdzie, z Adamkiem lewą ręką boksować? Gdyby to założyli, to by się od razu rzucił na mnie, nie?
No właśnie, mówiąc o tej ręce w klatce, powiedziałeś, że to wydarzyło się już dużo wcześniej. Jakbyś mógł nam zdradzić, kiedy tak naprawdę to się wydarzyło w trakcie przygotowań, właśnie co tam z tą ręką?
Gdzieś około miesiąca temu, jak na sparingach w klubie, tak między rękoma uderzyłem też takich i rozwaliłem tą rękę, ale to 2 tygodnie potrzebowałem, żeby nie chciałem tam nic już robić, kombinować i dałem sobie 2 tygodnie, robiliśmy inne treningi, bo dalej robiliśmy treningi, tylko nie boksowałem tą ręką po prostu i tyle. No i dałem się zagoić, było ok wszystko. <clears throat> No ale okazało się, że no, jak już wchodzisz w ferwor walki, wiesz, i adrenalina jest, to bijesz całe mocy, wiesz, i wtedy okazuje się, że już czasami jest tak, że adrenalina i myślałem, że to będzie ok, dam radę dalej, no ale to już nie dało rady.
Dzisiaj był Mamed pięściarz i pytanie jest następujące, czy tobie się po prostu, Mamed, podobała taka formuła?
Fajnie by było, gdyby, wiesz, no, bawiłem się tym dobrze i na treningu bawiłem się tym fajnie i w klatce było fajnie, czułem to. <clears throat> A wynik jest jaki jest, no niestety, no.
Marcin Lewandowski powiedział, że w którymś momencie uwierzył w to, że Mamed znalazł sposób na tego Adamka, widział to wyraźnie i widać też było po publice, że coraz głośniej ci dopingowała i prawdopodobnie też uwierzyli w to, że ty możesz wygrać. W związku z tym pozostaje niedosyt po tym wyniku walki, po twojej kontuzji. Czy w takim razie chciałbyś, myślisz o tym albo będziesz myślał o tym, żeby spróbować doprowadzić do drugiej walki z Tomkiem?
Niedosyt na pewno jest, bo wiesz, bo 3 miesiące ciężkiej pracy, bo teraz bardzo długo się przygotowałem do tej walki, musiałem dużo przestawić. Te wszystkie głosy, które były, nie mam szansy i tak dalej, i tak dalej, one tak mnie motywowały, byłem w treningu, byłem tam naprawdę dobrze, cały mój sztab treningowy, wiesz, wszyscy przyłożyli się bardzo mocno. To była ciężka praca, to było ciężkie przygotowanie były.
Mnóstwo ludzi brało w tym udział, a na koniec dnia jak wychodzisz i przez kontuzję nie możesz kontynuować walki, no to jest słabe. No. Gdybym przegrywał, dostawał i tak dalej, no to nieważne jest, co bym teraz nie gadał w kontekście walki, walka wygrana przez Adamka, ale ja mam ten niedosyt. Też na pewno kibice, bo chcieli zobaczyć cały wymiar walki. Niestety tak było czasami, że no nie jesteśmy w stanie dalej kontynuować tę walkę. No, no co, no przykro, no. Mi tam tak przykro, no co zrobić, no.
Pewien wielki wojownik powiedział, że nie ma walki, nie ma drogi na skróty, podejmując takiego zawodnika jak Piotr Kuberski. Mowa o Michale Matewli. Oczywiście duży podziw, iż podejmuje no, jedno z największych wyzwań. Jak widzisz to starcie?
Moje serce zawsze jest z Michałem Materlą. Co tu ma? To jest lew.
Mhm.
Co tu jest? Jeżeli on się bije, ja jestem z nim idę.
A czy Mamed Chalidow, wiedząc, jak znakomitym grapplerem jest Michał Matewla, czy nie jest pan w pewien sposób zaskoczony, iż w ostatnich walkach to, co zauważył Artur Mazur, Michał Matewla zaczął walczyć tylko i wyłącznie w stójce?
To jest wariat. To jest wariat, naprawdę, słuchajcie. Byliśmy na obozie <clears throat> i on też pomagał mi. I boksowaliśmy i naprawdę potrafi przyjąć cios i jest twardy. I potrafi 20 rund robić. To jest <coughs> naprawdę hardkorowiec, jeżeli chodzi o pracę. Nie wiem, co mu tam się stawiło, nie? Zacznij do parteru schodzić, to? Michał.
Mamed, ja zapytam w takim razie, nie wiem, czy masz już na tyle informacji, natomiast czy ta ręka ma szansę zagoić się do listopada, bo jak wiemy, na wtedy jest zapowiedziana gala KSW 100. Myślę, że my wszyscy jako kibice nie wyobrażamy sobie takiego eventu bez nazwiska Mamed Chalidow.
No, mam taką nadzieję, no dużo czasu jeszcze jest. Zobaczę, czy w końcu naprawisz tą rękę. Nie chciałbym ją operować teraz, jak zaoperuję, to będzie, tam jest naprawdę bałagan te ręce. Jak zaoperuję, to tam nie wiem, to ile czasu zajmie. To mam dość tych operacji już, bo jakieś poważne operacje już miałem kilka i zmęczony jestem tym cały czas, jakby cięciem i tym narkozą i tak dalej, i tak dalej. No. <clears throat> No, mam nadzieję, że zaleczę po prostu. No. Idę do MD Clinic, do Nagraby i ratuj pan.
Dobra atmosfera dzisiaj, naprawdę. I przy twoim wyjściu, i przy wyjściu Tomka myślę, że ta PreZero Arena w Gliwicach zaczarowana była przy okazji tego main eventu.
Tak, tu bardzo dziękuję kibicom. Bardzo mi się podobało wejście w nogi. Słyszałem. Buczeli na mnie, przepraszam. <laughs> Ale trochę dla odmiany to było może. Dziękuję kibicom. No sorry, że tak się stało, że nie dałem rady 6 rund zawalczyć, ale cieszę się bardzo, że mogłem wyjść zawalczyć z Adamkiem, postawić mu czoło, wiesz, i wiecie, i coś tam pokazać. Natomiast, no cóż, no, do następnego, kochani.
Do następnego.
Do następnego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.